Cześć, witajcie drodzy widzowie. Pewnie się nie zdziwicie, jeżeli powiem, że eksperymentujemy sobie nadal z Linuxami Live, czy z dystrybucjami live z jądrem Linuxa. I okazało się, że Zorin jest na tyle ciekawy, że odkryło się kilka kolejnych zabawek. Otóż wygląda na to, że Ctrl, Alt, Shift i R powinno nam nagrywać ekran. Tutaj się taka kropka czerwona pokazała, ale zniknęła, czyli widocznie nie chce się bawić z vokoscreenem jednocześnie. Wcale się nie dziwię. Tym niemniej wcześniej trochę zrobiłem tutaj filmik właśnie taką kombinacją klawiszy. O, patrzcie, tutaj się coś ponagrywało. To 62 KB to na pewno nic nie jest. A to 43 KB też to nic nie jest. Także to... Nie wiem, czy słyszycie ten strumyk w tle. Tak sobie szemrze. Płynie strumień. Gdzie strumyk płynie zwolna, rozsiewa zioła maj, stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj. To wygląda, że takie rzeczy robi. Czyli po 30 sekund nagrywa, jeżeli się naciśnie jednocześnie Ctrl, Alt, Shift i R. I to, jak pewnie widzicie, zrobiło nam filmik w WebM. Go sobie zatrzymamy spacją i sprawdzimy, co to jest. W Properties pisze nam, że to jest kodek ON2 VP9 30 frames per second, czyli 30 klatek na sekundę.
Bardzo fajnie. No i tak jak poprzednio, trochę pozmienialiśmy sobie tutaj. Okazało się, że można sobie to było dać nawet na tak, zmień tło i tutaj Zorin Appearance. Można było pozmieniać niektóre rzeczy. Interfejs, motyw taki, taki i panel. Można było położenie na ekranie dół albo góra. Szczerze mówiąc, wolę <laughs> u góry. Może dlatego, że się przyzwyczaiłem w Ubuntu Studio. Co tutaj jest naprawdę lepszego niż ma Ubuntu Studio na tym etapie, to jest to, że sobie biorę klapkę, zamykam, on sobie spokojnie śpi do rana. Czyli po prostu nie muszę go zamykać i usypiać. Prawdopodobnie nieco więcej energii zużywa niż jakbym go zupełnie wyłączył i wyłączył w gniazdku, ale trochę chyba jestem leniwy. Albo może czasu mi szkoda, chociaż no nie wiem. W każdym razie jest to wygodne. Nie mówię, że będę tak przez cały czas już robił, bo no, Zorin jest naprawdę fajny i ciekawy. Jest co tutaj oglądać i testować. Także jeszcze nawet tych wszystkich rzeczy nie potestowałem. Programowanie, builder. Aha, to oglądaliśmy. To jest jakaś taka, że można sobie budować online w sieci. Office, no to wiadomo. Calibre, e-book, kontakty, Planner, VYM, słownik, wstecz. No i grafika, Blender, Darktable, Dia, Inkscape, Krita, LibreCAD, Scribus, Shotwell. Aha, no i Sound and Video. To nie wiem, Jespica, Kdenlive, starsza trochę wersja, ale jest. PTV, Q, Jack Control, Rhythmbox. O. No i te edukacyjne GCompris, Child's Play, K-Turtle, Tux Math, Tux Paint. Właśnie coś jest ciekawego, że on nawet na dzień dobry pokazuje jeden zombie. I ja podejrzewam, że to jest ten właśnie Veyon, czy jakoś ten. To jest taki welfare klasowy, że on zdaje się umożliwia kontrolowanie, czy tam łączność z tymi innymi, o, Veyon Serve, ten. Myślę, że to ten jest. Chociaż nie, tutaj nie piszę, że ten jest zombie. No nie wiem. W każdym razie ten mi się wydaje taki, nie uruchamiałem go, a pokazuje się. Nie wiem, czy tak ma być. W tym Education on jest, to jest właśnie ten. Veyon Configurator, Veyon Master. On tutaj w moim przypadku chyba nie jest potrzebny, ale jak na razie nie wygląda na to, żeby specjalnie przeszkadzał, także niech sobie będzie. Poza tym, no bardzo fajnie chodzi i ładnie, ładnie wygląda. Prawdę mówiąc, jak go włączam, to w tych ustawieniach przestawiłem na ten ciemny temat i czcionki popowiększałem, bo tutaj były coś w granicach 10. Podkręciłem na 14, lepiej widzę, wy lepiej widzicie, także wszyscy są bardziej zadowoleni.
Jeżeli nie wiecie, jakie przetestować sobie dystrybucję, macie w miarę bieżący sprzęt, a nie próbowaliście Zorin Education, warto popatrzeć. Szczególnie jeżeli tak waszą normalną dystrybucją jest Linux Mint albo Ubuntu, Zorin jest spoko. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, do jutra, cześć wam.